Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie od Artura w ramach darmowych korepetycji. Następne zadanie mamy znowu funkcję kwadratową, a raczej nierówności kwadratowe. Pytanie jest, ile liczb pierwszych zawiera zbiór rozwiązań nierówności kwadratowej? I tutaj mamy x plus jeden, x minus dziesięć i to ma być mniejsze od zera. No i teraz tak. Najpierw oczywiście trzeba by było sobie wyliczyć równanie, czyli zamiast tego nierówności ja sobie policzę równanie, żeby wyliczyć pierwiastki, czyli miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. Czyli oczywiście z tego wynika, że albo x plus jeden musi być równe zero, czyli jak odejmę jedynkę, to x równa się minus jeden, a z tego wynika, że x minus dziesięć równa się zero, dodajemy dziesiątkę, to znaczy, że x równa się dziesięć. Tak? Oczywiście my nie mamy równania, tylko mamy nierówność, czyli muszę sobie jeszcze tą parabolę narysować, bo to jest oczywiście funkcja kwadratowa w postaci kanonicznej, y, iloczynowej. Czyli zaznaczam sobie moje pierwiastki, czyli miejsca zerowe. X równa się minus jeden, czyli tu sobie zaznaczę minus jeden, tak? Oraz x równa się dziesięć, czyli tu sobie gdzieś zaznaczę dziesiątkę. Ponieważ tutaj z przodu stoi jedynka, a tu jest x dodatni, x dodatni, to oczywiście ramiona paraboli są w górę. Dobrze. Teraz my będziemy szukać tych x'ów mniejszych od zera, bo tu jest mniejsze od zera, czyli oczywiście to są wszystkie te x'y, bo tutaj wykres jest pod osią, tak? A tutaj wykres jest nad osią, jest tu jest dodatni. Czyli rozwiązaniem jakby te, tej nierówności, tak, są wszystkie x'y należące do przedziału od minus jeden do dziesiątki. Otwarty nawias, bo mówię, nie ma mniejsze bądź równe, tylko jest mniejsze. No i teraz, ile liczb pierwszych zawiera zbiór rozwiązań nierówności kwadratowej? Zacznijmy wypisywać sobie liczby pierwsze. Ok? Liczba pierwsza, dla przypomnienia, to jest taka, która się dzieli przez jeden i przez samą siebie. Ok? Minus jedynka oczywiście nie należy, zero też nie. Pierwszą liczbą pierwszą jest oczywiście dwójka, bo się dzieli przez jeden i przez dwa. Następna jest trójka, bo się dzieli przez jeden i przez trzy. Czwórka odpada, bo się dzieli przez jeden, przez dwa i przez cztery, czyli ma trzy dzielniki. Następna jest piątka, bo się dzieli tylko przez jeden i przez pięć. Szóstka odpada, bo się dzieli przez jeden, dwa, trzy, sześć. Później jest siódemka. Ósemka odpada, bo jest jeden, dwa, cztery, osiem. To są jej dzielniki. Dziewiątka.
bo mm, oczywiście odpada, bo się dzieli przez jeden, trzy i przez dziewięć. Później dziesiątka odpada, bo jeden, dwa, pięć, dziesięć. Następne to jest jedenastka, później jest trzynastka, później jest siedemnastka, dziewiętnastka, dwudziestka trójka i tak dalej, tak? To są liczby pierwsze. A jest pytanie, ile liczb pierwszych zawiera zbiór rozwiązań? To jest nasz zbiór rozwiązań. Czyli to są wszystkie liczby od minus jeden do dziesięć, natomiast liczb pierwszych dwójka zawiera się, trójka zawiera się, piątka się zawiera i siódemka się zawiera. Czyli jest tylko cztery liczby pierwsze, minus jeden w przedziale od minus jeden do dziesięciu. To są dwójka, trójka, piątka, siódemka, czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź B. Ok? I tyle. Pytania w komentarzach, a ja zmykam do następnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.